Saltek, ty się nie boisz fajerwerków, prawda? Powiedz.
Nie. Nie, nie boisz się fajerwerków.
To co? Teraz musimy pomóc innym pieskom.
I ja wiem, że jest jeszcze troszkę do Sylwestra, ale to jest właśnie ten moment, w którym powinniście zacząć trenować ze swoim psiakiem odczulanie dźwięku, jak również zacząć go wspomagać naturalną suplementacją.
A jak to, kochani, wygląda w praktyce? Po pierwsze, ćwiczenia. Od najcichszych dźwięków, które lecą w tle, zaczynacie tę pracę. Podczas tego wszystkiego bawicie się, karmicie psiaka ulubionymi smaczkami. Chodzi o to, żeby w tle działo się cokolwiek, a psiak był skupiony na Was.
Kochani, działania holistyczne zawsze mają najlepsze wyniki, także trening wspomagamy suplementacją, a suplementację treningiem.
Kiedy uda Wam się osiągnąć pierwsze sukcesy, poprzeczka idzie w górę. Wychodzimy na zewnątrz i znowu skalujemy dźwięki od najcichszych do najgłośniejszych, jakie możemy uzyskać przez różnego typu nośniki.
Dlaczego jestem tutaj z głośnikiem? Ponieważ nie wystarczy ćwiczyć w domu, warto też wziąć ze sobą te ćwiczenia na spacer. A po co? A po to, żeby wasz psiak się nie stresował i kochał was i ufał wam tak bardzo jak Saltek mi.
No i kochani, pamiętajcie, żeby świętować z głową i nie zapominać o takich futrzastych zwierzakach, tych z lasu, osobach starszych i małych dzieciach.
Dajcie znać, czy wasz psiak boi się fajerwerków i jak radzicie sobie w tym czasie.